Cześć!
Cześć.
Tu Irek i Ala. Współtworzymy projekt Co Mówi Pies, którego misją jest to, żeby psom żyło się lepiej. Uczymy o psiej komunikacji, żebyście lepiej rozumieli swoje psy. Dzięki temu będziecie mogli uniknąć problemów bądź skutecznie rozwiązywać te, które już się pojawiły.
Dzisiaj o warczeniu na dzieci. Mój pies lubi dzieci, mój pies uwielbia dzieci, mój pies nigdy nikogo nie ugryzł, mój pies jest oazą cierpliwości, dziecko może zrobić z nim wszystko, podejść, tak, tu pociągnąć za ucho.
Jest świetną nianią.
Świetną nianią, po prostu urodzoną. To jest bardzo często opis psa właśnie przez naszych klientów opisywany, ich własny pies, i często też się to słyszy od innych, że mają dziecko, tak, mają tam psa, wszystko jest w porządku. No i później nagle jest jakiś boom, coś się dzieje, tak, jest warknięcie, jest ugryzienie.
Tak.
No, są też dużo bardziej drastyczne sytuacje, kiedy pies naprawdę robi jakąś realną krzywdę dziecku. No i zazwyczaj robią to psy, które wcześniej no właśnie nie gryzły, tak? Miały tą łatkę. Psa przyjaciela, psa wspaniałego, psa nianie, wspaniałego przyjaciela, który nigdy krzywdy nie zrobi.
Bycia idealnym.
No i dzisiaj chcielibyśmy troszeczkę więcej powiedzieć na ten temat, dlaczego tak się dzieje, ponieważ te psy, które gryzą dzieci, można tak powiedzieć, tam ugryzły dzieci, zaczynają warczeć na dzieci, trzeba pamiętać, że one kiedyś też tą łatkę miały właśnie psa przyjaciela, też były kiedyś tak opisywane, one się nie urodziły agresywne, nie urodziły się z nienawiścią do dzieci, tylko ten problem kiedyś u nich bardzo często nie występował. Bo gdyby był problemowy to pies, no to przecież nikt by go wcześniej do dziecka nie dopuścił, <laughs> tak? Gdyby warczał na dzieci i je gryzł, tak?
Mamy nadzieję. <laughs> Tak.
Więc musiało być w porządku, bo czasami oczywiście są jakieś zaniedbania, no ale musiało być w porządku i coś nagle poszło nie tak i teraz porozmawiamy o tym, co mogłoby pójść nie tak.
No właśnie. I pytanie, czy nagle? Z naszych obserwacji wynika to, że rodzice często ignorują sygnały stresu i grożące wysyłane przez psa, bo zwyczajnie o nich nie wiedzą, tak? Nie wiedzą, że pies jak odwraca głowę, to się stresuje, że pies jak zastyga w bezruchu, to grozi, tak? I tak dalej. Niestety często, i to jest ta smutniejsza strona, niektórzy uważają, że pies musi się dostosować, no bo przecież stoi niżej w hierarchii stada. Co już, jak już wiemy, już wiecie z naszych poprzednich nagrań, jest nieprawdą, bo nie ma żadnego stada, nie ma żadnej hierarchii w domu. Psy nie dominują ludzie, a ludzie psów. Ale niestety takie ignorowanie tych pierwszych sygnałów, tak zwanego wczesnego systemu ostrzegania, no powoduje, że pies czuje się niezrozumiany, nieusłyszany, jego prośby nie są szanowane, siłą rzeczy myśli, że musi powiedzieć coś wyraźniej, albo po prostu emocjonalnie nie wytrzymuje, traci kontrolę nad sobą i sięga do agresji, ponieważ agresja zawsze jest dostępna.
Kolejna rzecz, o której mało kto myśli, kontaktując małe dzieci z psami, to to, że bardzo szybko mamy tendencję do tego, żeby te kontakty były bezpośrednie. Tak, czyli zwłaszcza w momencie, jakby kiedy dziecko z takiego małego tłumoczka robi się nagle aktywnym potworkiem w domu, który wszędzie wejdzie, wszędzie chodzi, podpełznie, wszystko weźmie w rączki. Dla psa to jest przerażające. Bardzo dużo psów ma największy kryzys wtedy, kiedy dziecko przychodzi do domu ze szpitala i potem właśnie wtedy, kiedy staje się mobilne, czyli już zaczyna się ruszać. No bo co robi dziecko? Jest zainteresowane psem. Czołga się w jego stronę, chwyta się sierść rączkami, wkłada rączki i buzię w jego miskę, w zabawki, ciągnie go za coś tam, siada albo kładzie się bardzo blisko psa i się długo w niego wpatruje. Czyli robi wszystkie te naturalne rzeczy, które towarzyszą dziecięcemu poznawaniu świata, ale dla psa jest to zagrażające, to burzy jego poczucie bezpieczeństwa. Kolejna rzecz, gdy pojawia się dziecko w domu, wielu opiekunów psów po prostu jakby im też się wywraca świat, a siłą rzeczy psu drastycznie zmienia się tryb życia i poziom zaspokojenia jego potrzeb. Co w efekcie daje rzadsze i krótsze spacery, mniej zainteresowania i kontaktu ze strony opiekunów na co dzień, mniej zabawy z psem, co też pies bardzo często łączy z pojawieniem się dziecka i też próbuje, znaczy zaczyna rywalizować po prostu o uwagę, o zasoby, o dostępność swoich opiekunów.
Dokładnie. Ciekawi nas, co myślisz na ten temat. Zostaw komentarz, jeżeli masz jakieś przemyślenia, własne wnioski, jakieś doświadczenia swoje właśnie w tym temacie, no to będziemy bardzo wdzięczni za komentarz. Czytamy wszystkie komentarze, odpowiadamy na zdecydowaną większość tych, które zawierają jakieś pytanie. A to też pomaga nam rozwijać kanał i treścią nieść się w eterze, tak, YouTube lubi filmy, które są komentowane. Teraz wyjaśnimy, skąd bierze się agresja do dziecka i jak można by było jej zapobiegać. Przede wszystkim komunikacja. To jest takie hasło klucz. Jeśli nie znamy dobrze komunikacji psa, czyli tego, w jaki sposób on wyraża emocje, co znaczą sygnały wysyłane przez psa, tak? Czyli to znaczy, że ma obniżone uszy, to znaczy, że się właśnie oblizał, to znaczy, że podniósł wargi, albo że merda ogonem, tak? Bo bardzo, bardzo powszechne przekonanie, że pies merdający ogonem to jest pies, który się cieszy, które doprowadziło już do niejednego wypadku.
Tak. I to poważnego czasami.
<clears throat> Tak, poważnego. I ja to bardzo często słyszę u siebie, u mnie w pracy, że no merdał ogonem, cieszył się i nagle się rzucił. Co nie jest prawdą, merdanie ogonem nie oznacza radości, znaczy nie oznacza tylko radości, jest to bardzo duże spektrum emocji.
Mamy też na ten temat nagranie, zapraszamy do niego. Natomiast jeżeli dobrze znasz tą komunikację, wiesz, że pies właśnie w tej chwili jest zestresowany, bo tam, nie wiem, przewrócił oczami, albo odwrócił głowę, albo się oblizał, podniósł łapę, czy tam no jakieś takie dosyć proste te sygnały, nie? Czy ten właśnie ogon, jak ma obniżony i tak nim merda sobie powolutku z obniżonym ogonem, to widzisz wtedy, że coś jest nie tak.
Tak.
A jak widzisz, że coś jest nie tak, to wiesz, że coś należy zmienić, tak? Że psu coś się nie podoba, a nie, że on jest szczęśliwy w tym czasie. Bo bardzo często ludzie myślą, że a pies jaki on jest zadowolony,
Tak. Taki przyjaciel.
no tak, przyjaciel, no super, zobacz po prostu, a tu pies już, zresztą w internecie jest mnóstwo filmów na ten temat, gdzie widać, jak pies atakuje człowieka i można je analizować, zresztą było to wiele razy analizowane, sami oglądaliśmy takie filmy, gdzie widać, że pies jest zestresowany, a ludzie, którzy są przy psie, myślą, że wszystko jest ok.
Tak.
I nagle następuje atak. Druga sprawa. Aby pies czuł się bezpiecznie, potrzebuje swojej własnej przestrzeni. Bardzo często się o tym zapomina, że czasami lepiej jest, żeby ten pies nawet był poza tym miejscem aktywności dziecka, tam gdzie ono sobie bytuje, gdzie chodzi, biega sobie tam, czy raczkuje, bawi się zabawkami, tłucze wszystkim, krzyczy, żeby pies miał to swoje miejsce takie spokojne. No i do tego trzeba byłoby oczywiście go wcześniej przyzwyczaić, ale żeby miał tą swoją oazę bezpieczeństwa i wiedział, że tam zawsze może się skryć, jak będzie mieć potrzebę i nikt go nie napadnie, to dziecko go tam nie będzie męczyć, będzie chciał odpocząć, wtedy też ten poziom stresu będzie schodził z psa i kolejne kontakty będą lepsze.
Mhm.
No, trzecia sprawa to jest czas. Pies potrzebuje czasu na to, żeby oswoić się z sytuacją. Tak jak Ala wcześniej mówiła, dużo się zmienia, dziecko też się zmienia bardzo, początkowo jest takie leżące, nic nie robi, prawie nie mówi, nie płacze, potem zaczyna płakać, potem my też mamy emocje swoje, które wyrażamy.
Mhm.
I pies zaczyna się oswajać z tą sytuacją i nagle bach, dziecko ląduje na podłodze i zaczyna się ruszać i zaczyna zajmować jego przestrzeń, tak? No to pies się zaczyna już do tego przyzwyczajać, nagle łup, mija 2-3 miesiące i dziecko już się obraca, już może go chwycić, już tam próbuje iść, nagle zaczyna iść w jego stronę, tak, nadążać za nim i to wszystko zmienia się bardzo dynamicznie, więc trzeba pamiętać, że pies potrzebuje czasu na to, żeby z tą sytuacją się oswajać i no jeżeli tylko mu pozwolimy na to i będziemy oczywiście dbać o komfort i psa, i dziecka, to no nie powinno nic się wydarzyć.
Zaczyna nadążać za nim. Tak jest.
Informacje na temat e-booków, warsztatów i webinarów oraz możliwości ich zakupu znajdziesz na stronie www.comowipies.pl w zakładce sklep.
No i właśnie tu taki najważniejszy punkt to zrozum swojego psa. Ucz się o psiej psychice, ucz się o komunikacji, o potrzebach. Dzięki temu będziesz wiedzieć, że warczenie czy gryzienie najczęściej pojawiają się wtedy, kiedy pies się boi, a nie jest, nie wiem, jakimś krwiożerczym potworem. Pamiętaj, że nauka o psach ciągle się rozwija, więc nie zakładaj, że już wszystko wiesz. Nawet jeśli towarzyszy Ci pies od dawna, nawet jeśli miałeś, nie wiem, od 30 lat psy, Pamiętaj, że tutaj, zwłaszcza w tym temacie budowania relacji pomiędzy psem i dzieckiem, lepiej jest być ostrożniejszym, niż po prostu zrobić coś za szybko, a z drugiej strony nie bój się, tak? Niech twoim zachowaniem nie dyktuje lęk. Jeśli zadbasz o komfort psa, będziesz szanować jego sygnały, emocje, będziesz pilnować tego, żeby dziecko nie wkraczało w jego przestrzeń osobistą, nic twojemu dziecku po prostu nie grozi, tak? Wszystko będzie okej.
Wierzymy, że ta wiedza pozwoli Ci stać się lepszym opiekunem, lepiej zrozumieć swojego psa. Jeśli chcesz, by tych opiekunów lepszych było więcej, udostępnij, zostaw komentarz, ponieważ wtedy no, cały film poniesie się w internet i więcej ludzi go zobaczy. Zapraszamy również do naszego sklepu. Mamy tam bardzo dużo materiałów na temat psów, na temat komunikacji właśnie, tego jak uczyć się komunikacji od podstaw po bardziej zaawansowane już techniki. Comowipies.pl/sklep. Natomiast jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej na temat relacji pomiędzy dzieckiem a psem, zapraszamy do obejrzenia tego filmiku.
Do zobaczenia.
A my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Pa!